everActive to polska marka baterii, akumulatorków, ładowarek i innego sprzętu do zastosowań profesjonalnych. Od dwa tysiące czternastego roku zyskuje uznanie konsumentów, zdobywając liczne wyróżnienia i nagrody. Pierwsza ładowarka N C tysiąc pojawiła się na rynku w dwa tysiące czternastym roku, szybko zyskując na popularności. W kolejnych latach pojawiły się na rynku baterie alkaliczne i akumulatorki, a także latarki i prostowniki. W dwa tysiące osiemnastym roku wprowadziliśmy do oferty naszą najbardziej zaawansowaną ładowarkę do akumulatorków, model U C cztery tysiące. Przez kilka lat obecności na rynku do obrotu wprowadzono ponad sto tysięcy ładowarek everActive oraz setki tysięcy baterii i akumulatorków. Akumulatorki niklowo-wodorkowe uzyskały wysokie oceny w licznych testach konsumenckich, w tym wyróżnienia nadawane przez magazyn P C World oraz Photo Plus. Dodatkowo pojemność akumulatorków everActive została potwierdzona testami realizowanymi przez akredytowane laboratorium Intertek w Szwecji. Z kolei ładowarki N C trzy tysiące zdobyły wyróżnienie targów Film, Wideo, Foto. Produkty everActive są sprzedawane bezpośrednio do naszych klientów w krajach nadbałtyckich, w Niemczech, krajach Beneluxu czy w Portugalii. Natomiast za pośrednictwem internetowych platform handlowych są dostępne na całym świecie. Baterie alkaliczne everActive są pierwszym wyborem dla wielu klientów przemysłowych. everActive to starannie wyselekcjonowane produkty, szczegółowo testowane na etapie przygotowania do produkcji. Dodatkowo są doskonalone bezpośrednio w fabrykach, dzięki czemu przekazujemy produkt o unikalnych parametrach najwyższej jakości. Jesteśmy w stanie dostarczyć specjalistyczne produkty o długim cyklu życia. Gotowe produkty są testowane między innymi w akredytowanych laboratoriach Politechniki Gdańskiej. everActive to przede wszystkim szeroka gama ładowarek do akumulatorów niklowo-wodorkowych oraz do akumulatorów litowo-jonowych. Są to zaawansowane konstrukcje z unikalnymi możliwościami, jak na przykład miarodajnym testem rezystancji wewnętrznej w ładowarce N C trzy tysiące. Posiadamy w ofercie ładowarki uniwersalne, pozwalające na ładowanie akumulatorów różnego typu i zróżnicowanych rozmiarów. Niklowo-wodorkowe akumulatorki everActive są dostępne w dwóch liniach produktowych: Silverline oraz Professional Line. Pojemność akumulatorów jest potwierdzona testami realizowanymi przez niezależne laboratoria. everActive to także szeroka gama baterii alkalicznych, specjalistycznych, litowych. Produkty przeznaczone są zarówno do zastosowań komercyjnych, jak i przemysłowych. Campro to seria akumulatorów dedykowanych do sprzętu foto-wideo. W ofercie dostępnych jest blisko trzydzieści modeli akumulatorów do najbardziej popularnych urządzeń. Campro to jakość fabrycznych akumulatorów w bardzo atrakcyjnej cenie. Ultrasonic to z kolei innowacyjne baterie cynkowo-powietrzne do aparatów słuchowych, implantu słuchu i procesorów mowy.
everActive to nieustannie rozwijany asortyment. Wdrażamy nowe modele baterii do aparatów i implantów słuchowych, a także powerbanki i akcesoria do telefonów komórkowych. Aktualnie pracujemy między innymi nad kolejnymi pozycjami baterii specjalistycznych i nowymi ładowarkami do akumulatorków. Więcej informacji o marce everActive dostępne na stronach everactive kropka p l oraz na naszym profilu facebookowym. Asortyment marki everActive dostępny jest między innymi w sklepie internetowym hurt kropka com kropka p l.